Cześć kochani, ja jestem Klaudia i witam się z Wami ponownie. Eee, witam Was z Tajwanu. Do Tajwanu z Dubaju lecieliśmy około siedem i pół godzin. Sam lot przebiegł e, bardzo fajnie. Były lekkie tu-, turbulencje, e, natomiast ludzie, pasażerowie są cudowni. Mm, załoga również, e, była bardzo, w sumie jest, załoga jest, e, bardzo fajna. Też właśnie się przeszłam, e, do kokpitu i właśnie jeden z pilotów, ponieważ było ich trzech, e, i jeden z nich właśnie, e, umówił się z nami, e, żeby wyjść sobie na miasto. Więc jak wylądowaliśmy, e, daliśmy sobie takie dwie i pół godzinki na ogarnięcie się. Ja właśnie się wykąpałam. E, makijaż mam jeszcze z pracy. No i taki, mam nadzieję, że coś dla Was nagram z tego, e, wypadu. E, natomiast troszeczkę się stresuję, ponieważ, e, gniazdka tutaj w ogóle mi nie pasują, więc mam nadzieję, że będę miała taką możliwość, żeby sobie, e, podładować mój telefon później, e, w recepcji. A tymczasem chciałabym Wam pokazać, e, room tour, ponieważ znajdujemy się w, e, hotelu Hilton. A jeszcze chciałam dodać, że jednym z pasażerów, e, był Polak, e, bardzo miły i w ogóle też, e, w załodze miałam jedną dziewczynę z Pol-, również z Polski, e, tylko że ona natomiast pracuje, e, w pierwszej klasie i właśnie mi mówiła, że, y, ten nasz główny, mm, taka nasza główna stewardesa, e, w ogóle z nią rozmawiała, bo oni zazwyczaj właśnie tam bliżej tej głównej stewardesy pracują ludzie z pierwszej klasy i mówiła właśnie, że mnie bardzo chwaliła, że jak na taką nową osobę to jestem, e, niczego się nie boję, jakieś telefony, y, te ludzie, wiecie, na-, przyciskają te guziki, żeby, e, żeby przy-, podejść do nich i ich obsłużyć. W toalecie się zapalił, em, zapaliła lampka. Ja po prostu wszędzie latałam jak opętana i właśnie to zauważyli i docenili, więc, e, bardzo mi miło. W ogóle uwielbiam ten szlafroczek, który tutaj, a, właśnie jest dostępny. No ale dobra, zacznijmy od początku, więc, e, tak wygląda na wejściu. Tutaj właśnie s-, były dwa takie szlafroczki, które mam na sobie. Tutaj standardowo deska do prasowania. E, mój mundur już gotowy na jutro. Safe, szafki. Tutaj ta pierwsza pusta. Tutaj Cennik, gdybyśmy chcieli e, wyprać jakieś rzeczy. A tutaj, a właśnie kapcie jednorazowe. Ok. Idziemy dalej. Dalej znajduje się łazienka, z której się właśnie z Wami przywitałam. I w łazience mamy dwa zlewy. E, takie fajne lusterko do makijażu. E, tutaj mamy, za, możemy tu zamknąć te drzwi. O, i tutaj mamy e, toaletę. W ogóle ta toaleta jest, patrzcie, ile ona ma funkcji. Ok, dalej mamy wannę oraz prysznic. Kabina prysznicowa. Ok. Tutaj wielkie lustro. I znowu to jest już mój drugi pokój, ponieważ po raz drugi e, zostaję właśnie w jakimś kraju po locie. I już drugi raz mam dwa łóżka, czyli e, pierwszą noc będę spała na tym łóżku, a drugie łóżko jest na drugą noc. Ponieważ jeszcze, jeżeli ktoś nie wie, to e, wszyscy z załodzy dostają e, pokój na własność. Czyli nie dzielimy pokoju z nikim, sami jesteśmy w tym pokoju. Ok, tutaj mamy taką szafkę wody, herbatki, kawki. Tutaj możemy sobie kawkę zrobić, bo to jest taka kawka na, na kapsułki. Mm. O, tutaj szklaneczki, czajnik. Tutaj, o, jak to się otwiera? A, lodóweczka. O, proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Jakieś przekąski. O, zielona herbatka w puszce. Woda w lodówce. O. Szafka nocna, dwa łóżka. Tutaj mamy jakąś ławeczkę. Telewizor. Biurko. Biurko z tymi nieszczęsnymi gniazdkami. Zobaczcie. Nie mam takiej przejściówki. W Ganie ten kontakt miał wejścia na wiele końcówek. Ten niestety jest tutaj ubogi i ma tylko na takie... I jeszcze na U S B. A ja jestem taka mądra, że oczywiście U S B nie wzięłam. Wzięłam ładowarkę od iPhone'a e, bez U S B. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy.
Tutaj jakiś odpoczynek, kolejna szafka i wszystko tutaj jest tak zautomatyzowane. Proszę bardzo, tutaj jeżeli chcemy sobie zasłonić nasze żaluzje, to tylko przyciskamy ten przycisk na dół i automatycznie zasłaniamy okno. Jeszcze chciałam Wam pokazać mój widok właśnie z hotelu. Zobaczcie, no tutaj jest nie za ciekawie, ale tam już trochę widać. Takie G T A mi przypomina. Już tak szybko chciałam dograć, że właśnie się e, ogarnęłam. Jestem w ogóle po drzemce, ponieważ e, lot był w nocy. Mm, prawie w ogóle nic nie spałam. Dostaliśmy przerwę czterdziesto, nie, nie cztery, półgodzinną i wszyscy polecieli e, do, e, do łóżek, się położyli na pół godziny. Ja powiedziałam, pół godziny mi nic nie da i w ogóle poszłam sobie do kokpitu wtedy e, i do pierwszej klasy tam, do tej e, dziewczyny z Polski. No i tak, i teraz właśnie wzięłam drzemkę, e, czuję się właśnie wypoczęta i gotowa na przygodę. Mam nadzieję, że zjem coś pysznego, ponieważ dużo słyszałam właśnie tutaj o, o jedzeniu, o bubble tea, więc już się nie mogę doczekać.
Szła nas czwórka, a wracam sama do hotelu właśnie. Zobaczcie, jaka w ogóle paskudna pogoda, leje. Kupiłam sobie kubeczek ze Starbucksa i zaraz wam opowiem, co się wydarzyło. Ale ten wypad to jedno wielkie nieporozumienie. Ach, tyle z tego mojego wypadu. Ja już jestem z powrotem w pokoju hotelowym. No i tak, spotkała się nas, w ogóle wszyscy się zgłosili, że bardzo dużo osób się zgłosiło, że e, chce iść i w ogóle przyszły tylko trzy osoby, ze mną cztery. E, I tak czekaliśmy, czekaliśmy na resztę, bo reszta się zdeklarowała, ale czekaliśmy już tak piętnaście minut, dwadzieścia. Dobra, nikt nie przyszedł. No i mieliśmy plan iść na market, taki, jest tutaj taki nocny market, właśnie taki, dużo tam street foodu jest, dużo takiego jedzenia ulicznego. Um, no i ogólnie tak sobie troszkę zwiedzić może to miasto, chociaż jest już dość późno, natomiast te wszystkie miejsca um, na pewno są otwarte, tylko że pogoda no ulewa, więc no średnio też średnio nam się chciało w ulewie po prostu zwiedzać. No to padło na jakiś taki pobliski tutaj supermarket. Na szczęście dostaliśmy parasole z hotelu. No i się przyszliśmy wszyscy tutaj do tego supermarketu. No i supermarket jak supermarket, wiecie, same te sklepy, wszystko to samo, nic specjalnego. Było tam, był tam jeden taki market, jak takie wiecie, e, matcha, jakieś matcha, takie różne te azjatyckie e, rzeczy były do kupienia. Natomiast ja te sklepy już znam i te wszystkie produkty, to wszystko takie było, no nie wiem, no nic mnie jakoś nie zaskoczyło specjalnie. No i też przyszła kwestia wyboru e, knajpy, to właśnie mieliśmy iść na e, te, na takie, na, na pierożki, bubble tea, ale okazało się, że e, czekać trzeba by było tam w tej restauracji na jedzenie dwie godziny. I my się pytaliśmy, czy to jest żart, ale dzisiaj jest sobota, strasznie dużo ludzi tam było. No to zrezygnowaliśmy. No to tam e, ci ludzie, z którymi poszłam, wybrali jakieś inne miejsce. Ale ja jakoś tak, nie wiem, nie czułam jakoś tak vibe'u. I tak powiem wam, tak ja jestem tak, jak ja sobie poradzę sama. Jeżeli mam się męczyć, wiecie, jeść coś, co nie za bardzo jest tam w moim guście i wiecie, gadać o dupie Marynie, no to wolę po prostu pójść i pójść sama. No i tak, no, no nie miałam za, nie miałam wiele do popisu, ponieważ no niestety wylądowaliśmy tutaj dość późno. Jeszcze do tego ta pogoda nas tutaj e, nieciekawa zaskoczyła. No to ja po prostu się wybrałam do Starbucksa, żeby chociaż e, kupić sobie pamiątkę, ponieważ tak sobie postanowiłam, że teraz jak zacznę właśnie e, latać do tych różnych krajów, to postaram się właśnie zbierać e, kubki ze Starbucksa. Wiadomo, myślę, że nie w każdym kraju uda mi się też zdobyć taki kubek, ponieważ na przykład w Ganie e, chyba nie ma Starbucksa, nie jestem pewna, ale chyba nie ma. No ale tutaj był, był Starbucks. Naprawdę mieli ciekawe kubki, takie różowe, kwiatki, jakieś jednorożce, to wam kawałek nagrałam. Natomiast dla mnie to takie, nie wiem, za dziecinne. Ja wybrałam po prostu na e, najzwyczajniejszy kubek, taki tutaj Taipei, tutaj gdzie, z tego miejsca, gdzie jestem. I kosztował, kosztował on, widzicie cenę? I kosztował on czterysta pięćdziesiąt y, tutaj tej tajwańskiej waluty.
No trudno, jestem zawiedzona i załamana, że tak wyszło, bo miałam takie plany, chciałam nagrać fajnego vloga właśnie z dobrym jedzeniem, z, z fajnymi widokami, ale nie wiem, czy dam radę, bo jutro, no jutro mam wylot, na jutro też zapowiadają deszcze, nie mam nawet z kim y, pojechać na miasto, a więc nie wiem, chyba, chyba nic z tego. Naprawdę przepraszam was, że was zawiodłam. Jest mi tak przykro z tego powodu. No ale cóż, no nie zawsze wychodzi tak, jakby się chciało. No i po prostu, wiecie, jak tym razem nie wyszło, może przy kolejnej okazji, jeżeli tutaj wrócę, to mm, uda mi się wyjść, coś zwiedzić i się z wami podzielić. Ale jak nie tutaj, mam jeszcze wiele innych miejsc do e, zaliczenia na mapie, więc e, tak, więc nie poddaję się i mam nadzieję, że dalej będziecie ze mną i mam nadzieję, że się nie obrazicie. <laughs> Przepraszam, ale chociaż się chciałam do was odezwać, chociaż się chciałam wam trochę wyżalić, no trudno, no pokazuję, nie, no nie zawsze jest pięknie i kolorowo. No niemniej jestem wdzięczna za ten lot, za doświadczenie, e, które zdobywam właśnie z każdym kolejnym e, lotem. Cześć, witam się z wami kolejnego dnia z kawą, proszę bardzo, w łóżku na rozbudzenie, ponieważ uwierzcie mi bądź nie, ja wczoraj po przyjściu położyłam się do spania i po prostu zasnęłam i wstałam kolejnego dnia, czyli dziś o godzinie piętnastej. Nie nastawiałam żadnych budzików, e, rolety miałam zasłonio- zasłonięte i po prostu no, nie mogłam uwierzyć, że tak długo spałam.
I w ogóle miałam jeszcze trochę nieodebranych połączeń, wiadomości właśnie od tych ludzi, z którymi się wczoraj spotkałam, bo jeszcze próbowali mnie wyciągnąć jednak, żebym z nimi e, dalej posiedziała e, i coś porobiła. E, no ale ja niestety spałam, nie, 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 nie przespałam wszystkie te powiadomienia. I właśnie chciałam coś sprostować, że jednak ci ludzie są, ci ludzie są mega mili, bardzo mili. Bardzo mi się dobrze z nimi pracowało. Natomiast wydaje mi się, że to zmęczenie, że ja sobie nie zdawałam sprawy, jak ja zmęczona byłam po pracy, bo mało co spałam przed samą pracą, bo to był jednak nocny lot. W ciągu dnia przed lotem nie chciało mi się za bardzo spać. Zmuszałam siebie, jakieś tam miałam, trochę spałam, trochę się przebudzałam w trakcie. Później tej przerwy mojej półgodzinnej na żaden sen, na odpoczynek jakiś wielki nie wykorzystałam. No i tak całą praktycznie noc pracowałam. Później wyszłam sobie właśnie do tej galerii z tymi ludźmi. Jakoś nie mogłam tak z nimi złapać. No nie wiem, jakoś tak, jakoś tak moim zdaniem rozmowa się nie kleiła. Dlatego ja się ulotniłam. I po prostu jak padłam, to po prostu wstałam tak późno. Jeszcze do, dodatkowo pada mi mój telefon, e, ponieważ jak już wcześniej wspominałam, nie mam żadnej ładowarki. Nawet nie chciało mi się iść e, na dół i pytać. Zaraz będę się po prostu i tak szykowała do lotu, ale jedno się cieszę, że naprawdę jestem wypoczęta, więc e, nie mogę się doczekać właśnie, żeby e, być w najlepszej, właśnie uwielbiam to, żeby być w najlepszej formie właśnie w trakcie pracy, bo tak naprawdę o to, to, o to w tym wszystkim chodzi. Też właśnie dzisiaj rano przeczytałam parę pozytywnych komentarzy i jeden od pana Adama, gdzie mówił, że właśnie dla niego Emirates to jest najlepsza linia lotnicza, najlepsza załoga i właśnie o to chodzi. Trzeba, ja jako że jestem nowa, to bardzo właśnie chciałabym kontynuować te wysokie właśnie standardy tej linii lotniczej. Ja się naprawdę zawsze staram, daję z siebie wszystko, uwielbiam tę pracę. No i tak, i dostałam już kolejną rozpiskę lotów na kolejny miesiąc.
Myślę, że będzie ciekawiej niż w tym miesiącu i myślę, że postaram się, naprawdę postaram się już nagrać jakieś właśnie ciekawsze vlogi. Ja sobie dopiję moją kawusię, którą zrobiłam tutaj w ekspresie. Zacznę się, trochę jeszcze oglądam sobie właśnie jakieś filmiki na YouTubie, tutaj na telewizorze. I zaraz zacznę szykować się do pracy, bo czeka mnie kolejny nocny lot i rano już e, będę w Dubaju. Więc chciałam Wam serdecznie podziękować za oglądanie. E, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę. Zapraszam Was również do śledzenia mnie na moim Instagramie.